Cześć zwierzobziki. Króciutka relacja dosłownie z dwudziestej piątej Międzynarodowej Wystawy Psów Rasowych w Krakowie, e, która miała miejsce na A W F-ie jak co roku. Powiem szczerze, nie byliśmy ładnych parę lat na wystawie psów, e, i no troszeczkę mnie zaskoczyła frekwencja, bo spodziewałem się o wiele większej. Nie wiem, czy to te ogromne upały spowodowały, czy po prostu było mniej zgłoszonych psów. W każdym bądź razie no, przyjechaliśmy dość późno i w zasadzie większość sędziowań już była, już była po. Także niewiele nam się udało zobaczyć i nakręcić, no ale moje ukochane bulteriery, e, trochę tam się udało nagrać. Także no taka mini relacja z tego, jak wygląda, e, wystawa psów, jak wygląda sędziowanie, e, jak sędzia ocenia psy w ruchu oraz, e, w statyce, tak, ocenia ich budowę, zgodność ze wzorcem, sprawdza zgryz. To nie jest nic dziwnego ani strasznego, no tak trzeba po prostu zrobić, bo wzorzec nam mówi o tym, jak w danej rasie ma wyglądać zgryz. Jest to bardzo ważna, e, sprawa. Także no zobaczcie sobie taką króciuteńką, e, relację. Następnym razem, jak się wybierzemy na wystawę, to musimy wstać wcześniej. No i na pewno nie pojedziemy w taki, w taki upał. Jak widzicie, jestem, e, dość mocno opalony, no bo te dwa dni, e, spędziliśmy głównie, głównie na słoneczku. Dobra, dość gadania, zapraszam do oglądania. A za tydzień albo dwa, no będziemy mieli dla Was coś specjalnego, wyjazdowego. Także do zobaczenia.
Get strong.
No. Ci, co są tutaj, ja mogę.
Mi się najbardziej podobają te białe.
Mm.
Jaki ładny tamten w rogu, zobacz.
Mm. No tam mam staw.
No. No mi, no mi ten trzeci. Wygląda
Serio?
On może tylko śliną ochlapać.
O, tam jest też ładny. Jest! Nie pasterski, ale jest tam piesek jakiś podobny.
Pogłaskała tamtego puchatego.
No.
Mhm.
Ej, idziemy. Bez pieska to ryzykowne. Gdybyśmy mieli pieska, to byśmy mogli.
Mm. Ale puchaty.
Ej, nawet nie wiedziałem, że to fajne.
Tylko musiało być strasznie gorąco.
Mm.